Tu zapraszać. Nie dość, że przyszedł na wywiad, to jeszcze mi prasuje sukienkę. Zobaczcie. No zobaczcie. Elegancko.
No, nie ukrywam, że przekomiczny jest ten samochód, bo <laughs> to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tamten zresztą też. Ja też mam to niedługo, o czym się powiem.
Feeling proud, huh?
Trochę tak. Paweł Tyburski wrzucił właśnie nutę, którą nagrał dla swojej Moni, więc możecie sobie zobaczyć. Ciekawe, ciekawe, nie powiem, ciekawe. Co tu się dzisiaj dzieje u nas na tarasie? Tadek Gauer przyjechał i ćwiczą. Kamil wrócił. Siłownia pod 6,9. A, tutaj.
Nie dałem już rady.
<laughs> Kamil, jak mogłeś nam to zrobić na tarasie?
Za bardzo mnie cisnęło.
Za ciężkie treningi z Gauerem. Sportowe firmy.
Ja dzisiaj będę miał miseczkę D.
To Extreme Hobby czy?
Firma Race Rnitnpn.
<laughs> Polecamy.
Dawaj, dawaj, Paweł.
Henryk zamarzł, więc musieliśmy go wsadzić w kocyk.